Hejka, to mój pierwszy vlog, który mam nadzieję, że wam się spodoba i że zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja was zapraszam do oglądania. Ogólnie sobie teraz jem śniadanie płatki. Mm, więc życzę mi smacznego, a ja się do was odezwę, jak zjem. Okej, więc ja już jestem u siebie w pokoju. Na śniadanie zjadłam płatki, nie wiem, czy wam mówiłam wcześniej. I totalnie nie wiedziałam, co dzisiaj ubrać, więc po prostu ubrałam taką zwykłą koszulkę z Pepco i takie spodenki, nie wiem skąd. E, więc no. Jak ktoś pytał, to ja koszulki nie wybierałam, moja mama ją kupowała. <clears throat> Jak nie byłam w nią w mieście. No i chciałam wam teraz zacząć y, tego vloga, bo o jeden, o osiemnastej, tam siedemnastej jadę na urodziny z moimi rodzicami, bratem i nie wiem, czy też drugim bratem. Um, w sumie nawet nie wiem, na kogo urodziny, czy w ogóle na urodziny, nie wiem, ja muszę się jeszcze spytać mojej mamy, ale to jak dopiero jak wróci, bo teraz jechała do miasta i tak dalej. I ogólnie zastanawiałam się, czy może by nie wstawić tego vloga dzisiaj, więc nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo jeżeli dzisiaj go wstawię, czyli dzisiaj w sobotę, no to yy, wiecie, że masz na Instagramie jest aktywne takie coś jak pytania do Q and A, więc możecie wejść na Instagrama i, i zadać mi pytanie do Q and A, bo będę nagrywała Q and A na YouTubie, tutaj na filmik. Q and A, jak, jakby były jakieś spoko pytania, to Q and A by się pojawił za tydzień. <clears throat> Ale nie wiem, zobaczę jeszcze, jeszcze wam coś powiem. Coś powiem, później jeszcze wam powiem, kiedy dokładnie i no, więc no. Okej, teraz mogę sobie założyć już tą <clears throat> e, bransoletkę. Kupiłam ją sobie na wakacje, kupiłam ją w Mielnie. Nie, w Kołobrzegu jak byliśmy. Kupiłam ją w Kołobrzegu, tak, w Kołobrzegu ją kupiłam. Um, I ona jest taka, jakby nie wiem, czy wam pokazywałam. W sensie na Instagramie, jeżeli jesteś z Instagrama i ten... Y, znacie mnie szybciej niż miałam ten, ten, wiecie, z Instagrama czy coś, no to wiecie, pokazywałam, że kupiłam sobie jeszcze jedną taką znak zodiaku. O, tu jest. Ale ją tak nie ubieram już często. Ja mam tylko czasem, tam częściej. I tą praktycznie codziennie, ta tylko czasami, bo ona jest trochę za duża, a mniejszych nie było. E, więc no, ale... Dobra, więc ja teraz ogarnę twarz i no. Ja już ogarnęłam twarz i sobie wzięłam taki soczek, że zanim go wypiję, to muszę sobie posmarować y, paznokcie, y, bo jestem osobą, która obgryza paznokcie. I moje paznokcie nie wyglądają zbyt tak, wiecie. <clears throat> Po prostu no, smaruję sobie takim lakierem. Mm.
Tutaj bym musiała przy toaletce, ale naprzeciwko toaletki mam łóżko, a one jest jeszcze nieogarnięte, więc nie będę. Mm. Powiedziała. Się tutaj już nie pokazuję, bo tu się drapało trochę. A to jest ten lakier, taki pazurek. On kosztuje... E, on był kupiony w aptece. Mm, w sensie ja go kupowałam. Nie wiem, czy można go kupić gdzie indziej. Mm, w sensie mm, pewnie można, ale ja kupiłam akurat w aptece. Nie wiem, ile on kosztował. piętnaście złotych, nie wiem. Um, <clears throat> więc ja sobie nim wysmaruję teraz i się do was odezwę. E, ja już posmarowałam. Przepraszam, ale babcia mnie wołała. Teraz sobie wypijemy soczek, bo już posmarowałam sobie paznokciutki. Um, więc no, będzie test. Okay. Więc tu mamy taki sok sto procent, prosty smak, chyba jabłkowy. A nie wiem. No, jabłkowy. Bo są jabłka. Jezu. Słomka jest jakaś upośledzona. A tu jest chyba. O. Nie wiem. Taka piękna słomka z takimi dziurkami tutaj. I jak wkładamy tu. Okej, więc test. Sorry. Dobry. dziewięć na dziesięć, bo nie lubię do końca jabłkowych soków. Dobra, ja sobie to zostawię i będę popijać, jak będę chciała pić. Um, no, więc to tyle z testu. Czas na ogarnięcie łóżka. Mm. Nie wiem, czy pokazywać wam stan krytyczny mojego łóżka. W sensie, no nie jest jakiś krytyczny, krytyczny, ale jest. Ułatwię sobie życie. I nie będę robić łóżka, bo ja mam dwuosobowe łóżko. I ułatwię sobie życie i po prostu przykryję je kołdrą. Potem mi się nie będzie chciało robić wieczorem, a zwłaszcza kiedy jadę na urodziny, to ja nie wiem, o której ja wrócę. Jak po osiemnasta, siedemnasta, wiecie, nie? Bardzo profesjonalne wykonanie łóżka, już wam pokazuję. Takie bardzo profesjonalnie, jakbyście pytali, co tam, czemu tam są miejsca, takie mm, po prostu chciałam zakryć poduszki, musiałam je przesunąć bardziej. Okej, ogarnęłam trochę, teraz pójdę wypuścić mojego pieska. W sumie to nie wiem. <clears throat> No. Po prostu idę zobaczyć na dwór i chodźcie ze mną, bo zobaczę w ogóle, jaka jest pogoda. Eee, jaka jest pogoda oczywiście, bo w sensie jest ciepło, ale wiecie, o co chodzi. Nie pytajcie. Oła. Ja się tu przywalę z tym, z tym telefonem, bo tak nagrywam telefon, jestem mało profesjonalna. Ogólnie. O, mojego pijak idzie.
Okej, więc ja tutaj patrzę wodę w basenie. Jest bardzo profesjonalna ta woda, naprawdę. Teraz poznacie mojego dzikuska. Patrzcie. Ojej! Ojej! Ojeju! On się ze szczęścia tak piszczy. Ogólnie wróciłam, zmęczyłam się tym byciem na dworze, jest gorąco. Przepraszam za obra- obraz życia, ale dobra. Jadę do urodziny do mojej cioci. Eee, nie będę mówić wieku i imienia. <clears throat> Ale no, nie wiem czy siedemnasta czy osiemnasta. Nie spytałam się, no tylko się spytałam, kto ma urodziny, ile lat i w ogóle. Um, więc no. Dobra, to koniec gadania, bo moja mama mnie poprosiła o coś, więc za chwilę się odezwę. Jezu! Komu się zachciało używać swoich głośnych maszyn. E, ogólnie, no to... Mm, tam jest soczek. Dobra, pierwsza sprawa. Jestem pomocnicą numer jeden, bo ustawiłam mojej mamie pranie. Pranie. <laughs> No druga sprawa jest do YouTube. Możecie mi nie włączyć komentarzy. Okej. Okay. Mm. YouTube wyłącza komentarze. Próbowałam je włączać parę razy, ale YouTube mi mm, je i tak usuwa. W sensie zamyka, że no. W sensie mm, ja włączam komentarze, one się włączą na chwilę, a potem znowu się włączają. Ja nie wiem czemu, po co YouTube, proszę nie włączajcie mi komentarzy, nie? Ja nie wiem, na coś złego robię, że ludzie nie mogą komentować. Jednak ostatni mm, filmik mm, nie był zbyt popularny, bo ma dwa, tam jedną łapkę w górę, mm, mam jedną subskrypcję. Um, a poza tym mm, szesnaście wyświetleń polecam. dwunasta trzydzieści pięć. Wychlałam ten soczek. Nie wiem, jestem zmęczona, spocona, nie wiem. Już chyba skończyli kosić, więc mogę otworzyć okienko. Serio? Jak mnie oświetliło! <laughs> Ale ładne światło było przez chwilę. Dobra. Mm. No włosy to jakaś masakra. Ale nie chcę mi się ich czesać. <laughs> Czasami tak na szybko i zrobiłam sobie kiciora. Mm, rano. U mnie jestem już ogarnięta, jest tak jakby no... Yy, jak się obudziłam, to poglądam ty. Yy, I jakby specjalnie dla was to mam szybciej, żeby e, na vlogu się było też, żeby vlog trwał dłużej i jakby było coś fajnego, bo <clears throat> jak jadę na urodziny, nie, to jakby potem nie będę już miała czasu, będę się szykowała, szykowała, Boże, wiecie o co chodzi, nie? Mm, przygotowywała, Boże, no, nieważne, po prostu, no wiecie o co chodzi, nie? Chyba. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam wam tak bardzo, bo ogólnie muszę mieć otwarte okno, bo bez otwartego okna w takie upały to nie, nie, nie. Mm-mm. W sumie i tak tutaj nie upał wchodzi. Muszę sobie wiatrak odpalić, ale <laughs> wiatrak mi ukradł mój brat. Ale dodatek jeszcze jest zepsuty. <clears throat> Wiatrak. Nie no, w sensie wypada to takie kręciołko. Kręci się, kręci i wypada po jakimś czasie. Ale no to się da naprawić, w sensie włożyć i znowu się kręci. No ale no, za jakiś czas. Nie wiem, co totalnie dam w tytule. Pewnie dam jakiś vlog, luźny vlog, nie wiem, coś w tym stylu. Mm, w sumie już to wiecie, znacie tytuł. I nie wiem też totalnie, co, co, co tam na miniaturkę. Postaram się, żeby tym razem y, miniaturka była dosyć atrakcyjna, bo się nauczyłam dodawać miniaturkę, bo nie ogarniałam totalnie. Mm, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało <clears throat> wszystko zrobić tak fajnie i w ogóle postaram wam się to jakoś fajnie zmontować. Dobra, jest, jest dwunasta, yy, przepraszam, jest dwunasta trzydzieści dziewięć, a ja chcę, żeby ten vlog trwał dłużej, a już mam dwanaście minut i pięćdziesiąt, yy, prawie trzynaście minut, więc po prostu odezwę się do was później i no, adios. Witam was, właśnie nagrałam TikToka na moje konto, nie wiem, czy to konto będzie dalej moim kontem. Potem wam nazwę y, w kolejnym filmie. Kolejny film będzie za trzy dni. Nie no, nie wiem za ile będzie. Przepraszam, teraz mnie coś dopadło. Przepraszam za hałas, jeżeli słyszycie, ale moja mama tłucze kotlety. <laughs> Pije, nie wiem, nie wiem, wiecie, kotlety robi. Chyba, nie wiem. Po prostu wiecie, o co chodzi. Um, um, um. I jakby gorąco mi jest. I chciałam wam powiedzieć jeszcze, że telefon, którym nagrywam, jest Samsung. A moim telefonem nie jest Samsung. Ja mam L C T trzy, którego zostawiłam u mojej przyjaciółki, ale karty mam w Samsungu, bo i tak on powinien iść do naprawy. Um, tamten L C T powinien pójść do naprawy. Yy, nowy telefon będę miała dopiero w kwietniu, więc Trzeba poczekać. Um, idzie już chyba czwarty raz czy coś. Do naprawy za to samo. Jest dalej na gwarancji, ale chyba teraz go damy do Smart, takiej, no takiej tutaj u nas w mieście, taki Smart, tam naprawiam telefon i tak dalej. A mm, zapłacimy, bo i tak zgubiliśmy takie coś i nie przyjmą nam tego bez tego papierka. Um, więc no. No. Sorry, mm, bo auto jechały. Um, po prostu y, wtyczka, nie, od telefonu, to takie, gdzie się wkłada ten taki kabelek, żeby się ładował. Samochody jeżdżą, no. E, e, jest po prostu zepsuta. Dokładnie, jest e, zepsuta i nie chce się ładować. Dobra, e, ja już nie będę nic mówić, bo no, jest godzina taka dwunasta pięćdziesiąt dwa. Dużo nie zrobiłam przez ten czas, bo nagrywałam TikToki i oglądałam TikToki. E, więc teraz pójdę sobie na Instagrama coś zobaczyć i nie wiem, poglądam coś. I odezwę się do was, myślę, że po trzynastej. Hejka, w sensie witam was po, y, po takiej krótkiej przerwie dla was, dla mnie takiej godzinnej, nie wiem, w sumie jest czternasta. E, I no, sobie pooglądałam YouTube'a, y, TikToki, Instagrama przejrzałam, byłam gdzieś obiad, y, w sensie już wcześniej byłam gdzieś obiad, y, i no, y, tak jakoś mi zeszło, y, no i nie wiem, y, co będę robić. Y, więc tak, nie wiem, czy teraz zakończyć tego vloga, czy jeszcze go ten, y, dalej go prowadzić, bo nie wiem, jakiś taki ciekawy dzień nie jest. Um, więc no. Aha, więc jeszcze tak wam powiem coś i będziemy kończyć. Wiem, piękna perspektywa, ale nie chce mi się już jakoś tak eksperymentować z tym. E, ja bym chciała was pozdrowić naprawdę bardzo serdecznie. Ogłosiłam na TikToku, mam kanał na to, nie wiem, czy wam mówiłam. Mm, e, więc no może ludzie, mam już dwie subskrypcje, tak patrzyłam teraz przed chwilą, więc bardzo dziękuję. I trzy, y, y, trzy łapki w górę pod tamtym, więc nie wiem.
Tak czy siak wam bardzo dziękuję i dziękuję też bardzo, że obejrzycie ten filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Oczywiście zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Instagrama kornelcia kropka a cztery. No i to tyle z tego vloga. Ten vlog był trochę taki nudny, no ale co zrobić, nie wiem. Totalnie co miałoby by być w tym vlogu ciekawszego. Myślę, że kolejnym filmikiem będzie jakiś Q and A lub jakieś fakty o mnie. Zobaczymy, co tam wymyślę. Może kolejny vlog jakiś. Możecie też pisać pomysły w komentarzu, o ile YouTube znowu nie wyłączy komentarzy. A jak wyłączy, to na Instagramie do mnie piszcie i nie wiem, wiecie. Więc no, dziękuję za oglądanie. Buziaczki, pa pa!